Siemanko wariaty, witam XSERIUSX i witam w Cyberpunku w kolejnym odcinku. Życzę wam miłego oglądania mordy, banieczka na zdrówko, zapraszam, zachęcam do subowania, łapkowania, komentowania, na konkursach na 2200 subów, na 2500 subów. 200 zł do wygrania, na 3000 subów do zgarnięcia i zapraszam na trailery, które są codziennie. A ja kontynuuję tę jatkę dalej, bo przeładuj. Nie mogę? A mam pełen magazynek, dobra, no to ciśniemy tutaj dalej, bo <clears throat> kurwa, że co tam jest?
Bliski kontakt!
Ciężki kaliber!
Cholera.
Rozjebie cię!
Co mam teraz zrobić?
Ogień zaporowy!
Ja pierdzielę, że co proszę.
Zmniejszam dystans!
Co tam jest, kurwa?
Broń ciężka!
Kurwa, broń mam uszkodzoną, ale chuja. Czekajcie, mordy. I... Czekajcie, czy ja mogę ekwipunek wziąć? Czekajcie, muszę coś wybrać się. Kuźwa, nie mam innej broni? Mam. Postać? O. Budowa ciała. Ciała. 15. Inteligencja. Zdolności techniczne. A refleks? Aha. A to? Okej. O, mam broń. No. Kuźwa, to tam nieźle się dzieje. Ale jazda.
Ciężki kaliber!
Bliski kontakt!
Kurwa, nie widzę ich. Kurwa mać, ale ich tu jest, to, ale to zostałem robiony. Kazali mi tu udaj się do... Cholera. Teraz?
Ale kaliber. Ja pierdzielę, no to nieźle. Ale armię mi tu pali.
Bliski kontakt!
Nie mam granatów.
Mam strzelbę!
Nie. Dawaj to. No nie, gadaj, wypadłem. Gdzie był punkt kontrolny? Serio mam tak... A blisko jestem. Dobra. Może tam trzeba się dostać jakoś inaczej. Ja się tam wpakowałem. Był złom.
Kurwa, zejdź mi z drogi, już!
Wypierdalacie już.
Jestem z NCPD, mam podejrzaną, która właśnie uciekła do Dogtown.
A ja mam to w dupie.
Wracać do Night City, psy. Dogtown jest poza waszym zasięgiem.
Chodź, nie ma co.
Kurwa, ona ucieknie!
Doktor, zostań.
A ty co?
Posłuchaj kolegi.
Ciężarówka jesteś? Chodzi się chodnikiem.
Wszystkich chuj!
Nic nie możemy zrobić. No chodź, postawię ci browara.
No dobra, zobaczmy co... Aha, okej, dobra.
Co masz na pace?
To samo co zawsze, pudła po wszczepach Zetatechu do przepakowania.
Aha, mamy znaleźć jakąś tą
No a gdzie? Przyjeżdżają puste.
Która to jest?
Ja pierdolę, co za ludzie.
Też prosisz się o kłopoty? Spierdalaj!
Która to jest?
Możesz się już odpierdolić?
O.
Co jest, jakby ktoś mi wkręcał głowę w imadło.
I wszystko będzie dobrze. Oddychaj. Powtórz jakąś mantrę, policz do 10. Cokolwiek, co pomoże ci się uspokoić. Twój system nerwowy nie wytrzymał. Kołatanie serca, zimny pot. Zaraz przejdzie.
Mam taką nadzieję.
Wiem, że nosisz w głowie tykającą bombę. Gdybym mogła ją rozbroić już teraz, zrobiłabym to. Ale zaraz poczujesz się lepiej.
Vi, coś tu nie gra. Ona chyba majstruje przy reliku. Kurwa.
Masz rację, Johnny. Ale nic wam nie grozi.
Spierdalaj.
Kiedy obydwoje zajmujemy protokół biochipu, Vi może doznać wstrząsu. Tak jak przed chwilą. Muszę cię odciąć.
Co jest, kurwa?
Dla waszego bezpieczeństwa. Wygłuszyłam go na trochę. Słyszy cię, chociaż nie może odpowiedzieć. Na pewno się dogadamy.
Kim ty właściwie jesteś, Songbird?
Chyba już się domyślasz. Jestem netrunnerką. Łączę się z tobą przez protokół kognitywny Relika. Widzę i słyszę to, co ty. Znajduję się na pokładzie Space Force One. Jest ze mną Rosalind Myers, prezydentka Nowych Stanów Zjednoczonych Ameryki.
Ja pierdolę. Prezydentka? Ty nie żartujesz.
Nie, nie żartuję. Nasz samolot został zhakowany i obrał kurs na Night City. Wkrótce czeka nas przymusowe lądowanie w Dogtown. Mamy zagłuszoną komunikację. Nie miałam innej opcji niż relik. W tej chwili jesteś naszym jedynym kontaktem na Ziemi.
Naprawdę jest z tobą Rosalind Myers? Prezydentka NUSA?
Siedzi tuż obok mnie. Już wie o sytuacji i czeka na twoje tak.
Samolot został zhakowany, tak? Nie możesz obejść blokady?
Mogłabym. Potrzebowałabym 24 godzin, odpowiednich warunków i może kawy. Nie mam żadnej z tych rzeczy.
Jak mogę wam pomóc? I ile mamy czasu?
Za mało, żeby uniknąć lądowania w Dogtown. Wystarczająco, żeby zminimalizować straty. Tu wchodzisz ty, Vi. Życie prezydentki jest najważniejsze. Przetrwa lądowanie, ale nie Dogtown. Wyciągniesz ją z samolotu, zanim zrobi to ktokolwiek inny.
Ktokolwiek inny? Kogo się tam spodziewasz?
Kurt Hansen, przywódca Dogtown. Ma 1000 powodów, dla których chciałby mieć Myers jako zakładniczkę. W pojedynkę nie przejąłby kontroli nad samolotem. A to znaczy, że ma wtykę w Waszyngtonie. Ale to problem na później.
Mówiłaś, że możesz mi pomóc. To prawda?
Namiastkę moich możliwości właśnie widziałaś. Potrafię cię wyleczyć. Trwale.
Nie wiem, czy mogę ci ufać. To przez ciebie miałam atak.
Efekt uboczny, za który przepraszam. Wynagrodzę ci te nieprzyjemności. No to czas na zaliczkę. Masz na reliku sporo uszkodzonych danych. Usunę je i zrobię miejsce na coś, co ci się bardziej przyda.
To znaczy?
Bojowe oprogramowanie Militechu. Zobaczysz. To cacko.
Odblokowano nowe drzewko atutów. Drzewko atutów relika zostało odblokowane. Możesz teraz rozwijać możliwości, jakie oferuje. Żeby to zrobić, musisz zdobyć więcej punktów atutów relika, korzystając z przenośnych terminali cechu danych po Dogtown. Najbliższy przenośny terminal pokaże się na twojej mapie. Kiedy znajdziesz się w jego pobliżu, pobierając z terminala dane operacyjne z masz punkt atutu relika, zebrane punkty możesz następnie zainwestować.
Czuję takie mrowienie w palcach. Pff, nawet przyjemne.
Na mrowieniu się nie skończy. Gwarantuję.
To oprogramowanie można ulepszyć. Jak zdobędziesz dane, którymi je nakarmisz, to nauczy się nowych rzeczy. Potrzebujesz analiz bojowych, zapisów walk albo starych akcji. Znajdziesz je w Dogtown.
Najpierw muszę się tam dostać.
Główna brama odpada. Nie masz przepustki. A ja nie zdążę ci przygotować fałszywki. Wejdziesz od zaplecza. Najlepiej po cichu. Nie chcemy, żeby ktokolwiek cię widział. Bardzo nie chcemy. To co? Do dzieła.
Obym tego nie żałowała.
Nie będziesz. Już moja w tym głowa. Będę przy tobie. Na tyle, na ile mogę.
Okej. Ja się mam.
Widzisz budynek za ogrodzeniem? Kiedyś korzystali z niego przemytnicy. Dziś zrobisz to ty. Spróbuj się przekraść albo odwróć uwagę strażników.
Siemasz, stary.
Tak szybko z powrotem? Tęskni.
Gdzie
No to witamy kurwa w domu.
Dobra, musimy zrobić to po cichu.
No, dawaj, pokaż się!
Zabiją cię! Biegiem do garażu!
A jebać cię!
Kurwa. To jest zapis. Dobra, mamy tu save'a.
Widzisz budynek za ogrodzeniem? Kiedyś korzystali z niego przemytnicy. Dziś zrobisz to ty. Spróbuj się przekraść albo odwróć uwagę strażników.
Szybko z powrotem? Tęskniliście?
Nie wyszedł. Nie ma o czym gadać. Gdzie jest?
No to witamy kurwa w domu.
Jakiś raport. Strażnicy ograniczyli tam coś tam. Względny spokój. Uzbrojony mężczyzna próbował szturmem przedrzeć się przez granicę strzelni. Szaleniec albo cyberpsychol. Pełno ich w Night City. Zajęty bez ofiar w transporty na studiach podtrzone po rutynowej kontroli towar zgodny ze specyfikacją. Koniec wachty. Wskazuje postronne profesorowi. Nuda, nie ma co raportować. Okej, jest troszkę tego do przeczytania. Po trzeciej zapomniałem się wbić, ale generalnie wszystko spoko. Typowy korp. City próbował szczęścia, ale miał za płytką kieszeń. Chuja znajdzie w Dogtown. Transporty przyszły elegancko. Whetstone to dyl. To jest niepoważne. Znowu zostawił pierdolnik w służbówce. Kto to będzie sprzątał? Skonfiskowaliśmy dwa ładunki granatów. Papiery niby były, ale wyglądały nieprofesjonalnie. Wszystko spokojnie. A, bo tam jest koleś. Ja mogę teraz to zapisać. Nie to zrobię. Nie, droga strona. Nawet.
Teraz do środka. Poszukaj punktu dostępu do sieci. Dzięki temu będę mogła ci pomóc.
Spoko.
Gdzieś tutaj będzie zejście na niższy poziom. Poszukaj. Teraz szukasz pomieszczenia technicznego. Będziesz mogła tam włączyć zasilanie.
Musimy to zrobić po cichu. Znajdź punkt dostępu. Przeczytaj. Faza pierwsza, wynieść wszystko, co może być wyniesione, co A przedstawia jakąkolwiek wartość, dokładny wykaz sprzętów uznanych za cenne do względu u dowódcy. Faza druga, odłączyć zasilanie. Faza trzecia, zawalić przejścia. Po wykonaniu fazy trzeciej dać sprawozdanie w kwaterze głównej. Okej. Ja mam znaleźć punkt dostępu. No i co teraz? Jest, mam.
Mam coś.
Tak, Vi. O to chodziło.
No i co teraz? Teraz? Która mam minutę? Gdzie jestem? O co chodzi? Jak to teraz? Teraz, ja mam tu... Teraz znajdź punkt dostępu. No to znalazłem, no ale co mam tu niby zrobić? Kuźwa mać. Ho, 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 ho. Ale ja... Serio. Kuźwa, i co mam teraz zrobić?
O jest, mogę nic zrobić? O, shit. Uwaga, no i co teraz? No i co ja tu mam? Mam jakiś... Może aha! To jest teraz? Awaryjne zasilanie. Tutaj agregat. Jak ja mogę to... Co ja mam tu zrobić? No i co teraz? Ja pierdzielę. Kuźwa mordy, nie mam pojęcia, co mam teraz zrobić. Ja bym to rozwalił? To nie dało. Era jasno. Jakaś podpowiedź?
Okej, udało się.
Doskonale. Wchodzę do systemów. Przedpotopowe protokoły. Większość danych jest uszkodzona. Sekundka. Podłączam się do jednej z naszych satelit. Zaraz zobaczymy, która z sieci aktywnych w Dogtown ma połączenie z tą infrastrukturą i zainstaluję furtkę. Gotowe.
Zostań na platformę.
Dostań się na platformę. Stamtąd zaprowadzę cię do garażu.
Najpierw zhakowałaś relik, potem założyłaś kaganiec Johnemu, a teraz przywróciłaś do życia tę kupę żelaza. Powiedz, kto cię nauczył takich sztuczek?
Jestem analityczką wywiadu NUSA. Szkolili mnie najlepsi w branży. A szkolili, bo jak miałam 13 lat, kupiłam u Reapera używany cyberdek spod lady. I od tego czasu praktycznie nie wynurzałam się z sieci. Tak mnie zauważyli.
Czuję, że to dłuższa i bardziej skomplikowana historia. Mam rację?
Może. Wybacz, że pytam wprost, ale to mnie ciekawi. Czemu porwałaś się na akcję w Konpeki Plaza?
Wybacz, pytam wprost, ale to... Ale czemu porwałaś na akcję? Dla przyjaciela.
Miałam kumpla. Pracowaliśmy razem. Ta robota była dla niego ważna, a on... Ech.
Był ważny dla ciebie. Nie wyszedł z tego?
Nie.
Ej, a ja się teraz muszę dostać?
No
Jesteś cała?
Chyba.
Teraz shit, ale ja... Jak ja mam teraz się dostać do góry? Wejdzie. No Jezu, mam tam wejść. Nie... A w tutaj stan jest, chyba. <clears throat> Kurwa, akurat musiałem spać. Cholera, a ten wcześniejszy? Miałem to. No to w sumie możemy tu zakończyć odcinek. Jest widzę za minuta wariaty. Wracam się na platformę. Kurwa, jasna. Dobra. Teraz. Dobra, wariaty, ja tu zakończę odcineczek. Jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Suba na kanale, komentarz jakiś fajny, pozytywny, banieczka na zdrówko. Zapraszam na swoje live'y. Przypomnę o konkursach na 2500 subów, 200 zł do wygrania na 3000 subów to Diablo i banieczka na zdrówko i do kolejnego odcinka. Siemanko. Pozdrawiam was XSERIUSX, Siemano, elo.